Kurde, powiem wam, że mam tremę. Dawno nie nagrywałem. Trochę się dziwnie czuję, tu lampa stoi, tu jest mikrofon, tutaj kamera. No jest problem. Jest problem, powiem wam, bo nie wiem, jak zacząć. A, wiecie jak zacznę? Od synchronizacji dźwięku i to będzie pomagać w montażu. Słuchajcie, co się dzieje? Co się działo? W ogóle działo się strasznie dużo i to nie chodzi o to, że mi się nie chciało, znaczy nie chciało. Głupie tłumaczenie, nie? Jak się youtuberów się ogląda, mówię, no marzą, smutni są, i tak dalej. Nie, chodzi o to, że tyle mi się w życiu działo zarąbistych rzeczy, że nie miałem jak się z wami nimi podzielić. Nie za bardzo chciałem, bo mówię, kurczę, chcę prowadzić kanał o strzelectwie sportowym, a nie o tym, że przeprowadzam się na wieś i generalnie mam warsztat, spawarkę, sprzęt i buduję łóżko, ostatnio wyspawałem, budowałem bramę, teraz samochód naprawiam. To, że mamy wędzarnię i wędzimy mięcho i tak dalej. Mówię, kurde, ciężko, jak to wszystko połączyć? A na strzelnicę no nie było czasu, żeby jechać. Nie, poza tym no zimno teraz było. I właśnie, ostatnio mówię, żona do mnie mówi, jedziemy na strzelnicę. A może coś nagram, nie? No i tak to ruszyło i mówię, muszę przestać się spinać, tylko po prostu kręcić filmy. I teraz jest pytanie, czy kręcić tylko i wyłącznie o rzeczach związanych ze strzelectwem, czy chcecie zobaczyć więcej, jak się żyje na wsi, jak to wygląda. Jest tutaj masa rzeczy do roboty, powiedzmy, że codziennie coś robię, oprócz tego, że prowadzę firmę i mam klientów i tak dalej, to jeszcze muszę ogarniać rzeczy, kurczę, na, że tak powiem, na obejściu. Będę meble robił ze stali. Więc jeżeli Was to interesuje, to możemy wrzucać nawet wspólnie z Anką takie filmy. Czemu nie? Wiadomo, wszystkie Wam nie pokażemy, co robimy. Więc dzisiaj temat jest taki. Pojechałem na strzelnicę, patrzę, kurczę, mam resztkę kul. Muszę odlać nowe kule, więc mówię, dobra, dzisiaj odleję kule. I może nagram film o tym, ale z drugiej strony nie mam w czym tych kul odlać, więc temat odlać. Więc temat na dzisiaj jest taki, że budujemy narzędzie do odlewania kul. Nie kokile, tylko zwykły tygiel. Tygiel, o, pewnie słyszeliście kroki, to Anka właśnie szła coś tam ogarnąć. Więc tygiel, prosty tygiel z puszki, albo po kocim żarciu, albo po puszce bo maku, bo z makowca robiliśmy makowiec, więc została duża puszka. Taka puszka, może nawet taka, po kocim żarciu. Dorobimy rączkę, dorobimy ładny tutaj wlewik i tak dalej, po to, żeby móc to postawić samą wiezie. Robimy ładną rączkę i tak dalej, po to, żeby można było postawić to na gazie. I co? Ołów do środka będziemy odlewać. Więc o odlewaniu będzie oddzielny film. Dzisiaj skupię się na tym. I żona stoi za kamerą i się patrzy, jak ja gadam, więc jest śmiesznie. <laughs> Nie. <laughs> Dobra, kończąc to, przestawiam kadry, zaczynam kręcić i zobaczyć, czy w ogóle się coś z dźwięku nagrało, bo nie mam zielonego pojęcia, więc jak zbuduję, to To nagram zakończenie i tyle. Co robimy? Dwa tygle będę robił do roztapiania ołowiu na kule. Puszki po kocim żarciu i po masie makowej z naszego makowca z domu. Więc plan jest taki, że zrobię dwie, większą i mniejszą. Do końca nie wiem, która będzie wygodniejsza. I mam stary, to jest stary jakiś kątownik od mebli. Na złomie go znalazłem moim. Co zrobię? Przetnę go na pół, żeby były dwa. Nawiercę trochę dziurek jeszcze. I wtedy go przynituję go tutaj z tej strony, wygnę go i do tego metalowego elementu z tej oto listoweczki zrobimy rączkę. Po pierwsze jest zima, jest cholernie zimno, więc rękawiczki. Dobra, od czego zacząć? Przetniemy sobie na pół, na przykład w tą stronę, tą nasz kątowniczek. Potem wymierzymy otwory i będziemy jechać. Dobra, tak chcę to przyciąć. Brzeszczot czy flex? A, mam odpowiednią tarczę na flexie. Dobra, to jedziemy z flexem. Jak to mawiają, urządzenia włączone do prądu działają lepiej. I tutaj też od razu druga dziura. Spróbujemy je wykorzystać w taki sposób, że zgubię. Najpierw bardzo ważna rzecz, trzeba zgubić nakrętkę od flamastra, bez tego w ogóle nie idzie robota. Tutaj dajemy drugą dziurę. I tutaj dajemy drugą dziurę. I lecimy z tematem. Tak, wiem, jakiś klocek powinien być pod tym i tak dalej, ale... Myślę, że dobiorę nita do tego. Dobiorę, mam podkładki jeszcze. Dobra. Robimy dwie dziury, będzie wygodniej. Chodź to. A, zapomniałem, się filmy kręci. Stresik, czy się dźwięk nagrywa. Klasyka. Nagrywa się? Najbrzydszy otwór, jaki w życiu widziałem. A, dobra, to nie będzie program na pewno o idealnym wierceniu, o idealnej konstrukcji. Po prostu ma być, ma działać. Więc na tym się będę skupiał. Ma działać.
I te grubaski. Nie wiem, czy nie będę musiał rozwiercić tych poprzednich otworów. W tym miejscu. W tym miejscu. W którą stronę? Bez znaczenia, nie? A na środku nie ma, żeby szczęk nie zużywać. Piknie! Piknie, piknie, piknie. Dobra, jeżeli zaniutuję od środka, to nie będę musiał używać podkładek. Bo taka jest teoria przynajmniej. Jeżeli wejdzie mi maszyna do środka. Nie wejdzie. Dobra. Nie, będę się męczył na kolanie. Po co? Zobacz. Ha! Wyszedł. Dobra, więcej podkładek tego typu. Tego typu, tego typu. Mogą być duże. Jump. Jest. Dynks numer 1 gotowy. Po mistrzowsku to robię. Przerwa na kawkę. Mam kubek ze Sturmtrooperem. Co pasuje do mojego poziomu strzelania. Generalnie jestem szturmowcem, jeżeli chodzi o strzelanie sportowe. Ale to chyba jak większość sportowców. Ostatnio w Polsce. Jakoś strasznie dużo ich się zrobiło. Ciekawe dlaczego. Metalowe elementy gotowe. Teraz pora na ramienko. Dobra, rączka powinna być długości, powiedzmy. Może zacznę od tej. Czyli taką 20 centymetrów. 42, 20. Chowaj się. Wybaczcie, że tak chaotycznie się zachowuję, ale jak już mówiłem na wstępie, jestem strasznie stremowany i wykonuję strasznie dziwne ruchy, nieprzemyślane często. Muszę się znowu przyzwyczaić do nagrywania. Piłę przydałoby się też wyczyścić i odrestaurować. Właśnie a propos robienia tych odcinków, co mówiłem na wstępie. Motyw jest taki, dlaczego o tym mówię? Bo raz, żebym chciał tak naprawdę, nie za bardzo mam gdzie. Przepraszam. A druga sprawa jest taka, że przed chwilą kamera się wyłączyła i włączyła się znowu. Dzięki Bogu za Magic Lantern. Druga sprawa jest taka, że jeżeli będę robił tylko i wyłącznie filmy o strzelectwie sportowym, to będzie ich mniej. Więc jeżeli chcecie, to możemy z Anką, z moją żoną, robić filmiki o życiu na wsi. Jeżeli takie rzeczy chcecie zobaczyć, nie na zasadzie daily vlogów, to filmów będzie więcej na kanale. Więcej się dowiecie. Więc dobra. Trzeba uważać na piłę, by jej nie pogiąć za bardzo. I teraz tak. Zostawimy kawałek płaskiego i zacznę szlifować dopiero od momentu tutaj, gdzie jest montaż. Od tego momentu zacznę to szlifować. Nawet mi się tutaj ładnie kirieska została. Dobra, idziemy. Starniczkiem. No, zdecydowanie szybciej. Oczywiście fajnie było mieć szlifierkę taśmową, zrobić to na taśmówce, ale ręczne narzędzia też są spoko. Są, że bardzo lubię pracować ręcznymi narzędziami z drewnem, w drewnie. Buduję różne konstrukcje. A? Wygląda spoko. No, całkiem, całkiem, całkiem. Dobra, druga. Teraz nie mówcie, że mam papiery ścierne odniesione do warsztatu numer 2.
Co może być prawdą. Który jest w zupełnie innym budynku. Yep, zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem. Wziąłem też pokos lniany, po to, żeby drewno zaimpregnować i moją skrzyneczkę z papierami ściernymi. Więc trzeba się napić łyżka kawki i zacząć szlifować. Zdrówko. Lekką fazę. Sorry, że nie ma jeszcze zbliżeń na moje ręce, no to co robię dokładnie, ale chociaż w sumie o, jest ciemniej, znacznie ciemniej. No i zobaczymy. Jak nie, to nie wykorzystam tego. Ten ciemny obiektyw zoom, niestety. Mam jasną 50, dlatego ten wstęp jest tak nagrany, bo jest na 50. No jest bardzo jasna i bardzo ładny obrazek daje. A fotografią zajmuję się amatorsko, w sensie z miłości. Nie chciałem nigdy zajmować się profesjonalnie fotografią. Dlatego też nie inwestuję w ten sprzęt jakoś strasznie. Kiedyś mi się przydał drugi obiektyw jasny. Może jakaś stałka 35. Ups, to mańka. Ale też chyba nie o to na YouTubie chodzi. Znaczy wiadomo, że obrazek musi wyglądać po to, żeby się dało go zdzierżyć, nie? Ale no niestety, jeszcze nie mam takich możliwości, żeby sobie tak kupować sprzęcior. Tak jakbym chciał, a chciałbym zainwestować, bo też lubię to robić mimo wszystko. No inne wydatki są aktualnie. Dobra, teraz jakiś papierek delikatniejszy zaraz będzie. To jest chyba 400 papier. To była 60, nie, więc to jest 20 w takim razie. A nie, nawet więcej, to może być 200, 250. Dobra. Dwa dynksiki gotowe, teraz tylko trzeba je oznaczyć. Tutaj, żeby się oparł. To spróbujemy flamastrem zrobić, bo i tak będzie zakryte. Flamaster ładnie się naniesie. Si. I lecimy delikatnie. I wkręciłem się.
Piknie! Tygiel numer 2. Za lekki jest, za lekki jest. A, nie przemyślałem tego. Może trzeba będzie rączkę skrócić. Ale jak będzie miał ołów, to się nie będzie przewracał. Ale tak czy siak jest to mało stabilna rzecz. Trzeba będzie to poprawić. Dobra, to co? Pokostujemy drewno, żeby je ładnie zabezpieczyć. Otwieramy po kości. Kost lniany jest bardzo fajny, bo A. Jest naturalny. B. Nadaje bardzo ładny kolor drewnu i go zabezpiecza. C. Jest tani, bo bardzo mało go schodzi. Dokładnie zeszli. Co mi tam jeżdżą? Niedokładnie zeszlifował. Może tak być. Tylko to też nie jest drewno najlepszej jakości, bo to jest tak naprawdę drewno szalunkowe, które kiedyś było potrzebne. Teraz używam tego jako ścinki właśnie do takich projektów. Pokos lniany jest naturalny i nie ma co się bać o ręce. Jeżeli naprawdę się martwicie, to możecie sobie założyć jakieś rękawiczki silikonowe czy coś. Mi to, że tak powiem, nie robi. Od lat go stosuję w ten sposób i jakoś żyję. Tak naprawdę po wyschnięciu, znaczy po wchłonięciu się pokostu lnianego powinno się drewno namaczać tak kilka razy, 2-3 razy przynajmniej, żeby naprawdę nabrało dużo tego pokostu. Potem jest taki fajny motyw, bo można takie drewno bardzo fajnie wypolerować dzięki pokostowi. Nawet szmatą. Punkt numer 2. Ucieram ręce i szukam podkładek. Troszeczkę podeschły. Możemy tak naprawdę nadmiar teraz troszkę sobie już zebrać tego pokostu. O co chodzi? Powinienem to pokostować jeszcze raz, czekać, zetrzeć i tak dalej. Ale pierwszą warstwę, którą chciałem, już położyłem, po czym przykręcę rączki i będę mógł je pokostować dalej. Więc jakby nic się nie stanie, bo już ta warstwa, która będzie tutaj pod metalem tego drewna, już jest zapokostowana, więc nie ma tragedii. Dobra, próbujemy. Obydwie rączki są zrobione, przykręcone, więc jest jedna, jest druga. Więc przenosimy się na kowadło po to, żeby zrobić lejki, dzióbki. Tygiel prawą ręką, czyli z tej strony dzióbek, dobra.
Dobra, tak jak mówiłem, zanim mi się skończyła bateria w aparacie, no bo po co takie rzeczy sprawdzać wcześniej. To kowadło zbędne, ale już tu zostanę, bo w sumie ładnie, chyba ładny kadr, spodoba mi się. Więc tak, wygnę te dzióbki, dzióbek, który naciąłem w odpowiedni sposób. To samo zrobię z drugą dużą puszką. Dobra. Dobra, tyle gotowe. Numer 1, numer 2, większy i mniejszy. Zobaczymy, jak się będą sprawować, czy coś będzie w nich poprawiać. Nie powinny się przepalić. Myślałem o tym w trakcie pracy, ale to nie jest taka duża temperatura. Ołów potrzebuje dosyć małą temperaturę do roztopienia, topnienia posiada i mimo, że to jest cienka blaszka, na zwykłym palniku gazowym, z jakiego będę korzystał, to on się raczej nie przepali. Co do tych dzióbków, czy one będą działać? Sam do końca nie wiem, zobaczymy. Powinny działać, jak nie, to będziemy to na bieżąco poprawiać i tyle. I co? Tak jak mówiłem w trakcie, na początku i w trakcie, i teraz to powtórzę. Zmiany, zmiany, zmiany na kanale. Mam nadzieję, że się zmobilizuję, żeby kręcić więcej filmów i taki jest plan. Mam nadzieję, że tak będzie. I mikrofon chyba jest krzywo. Wracając do tematu. Chciałbym ten kanał rozwinąć troszkę w większym spektrum. Szerzej, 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 więcej i tyle. Tu mi się kadr kończy. Więc pewnie się pojawi więcej filmów z tematu około strzelniczego, tak jak teraz, budowanie narzędzi i tak dalej, i sprzętu potrzebnego, jakieś stojaki strzeleckie, takie sprawy, może cele, będę spawał jakieś popery czy coś. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o tym, jak wygląda życie na wsi, człowieka, który się przeprowadził z miasta, to dawajcie znać, może pójdziemy w tym kierunku z kanałem. Wtedy filmy będą częściej, bo nie zawsze coś robię w temacie strzelania. Jest zima, nie zawsze będę strzelał, więc filmy ze strzelania będą rzadziej, wiadomo. Więc decyzja trochę należy do Was. Zobaczymy, co napiszecie, co byście chcieli zobaczyć. Może jakieś live'y zrobimy na YouTubie? Czemu nie? Na Steama, Steama, co ja mówię, na Twitcha nie chcę wchodzić, bo na Twitchu mam inny kanał, na którym maluję. Czyli to, co robię w pracy tak naprawdę. Tam sobie streamuję to na żywo. Więc może YouTube'owe streamy jest tak jak teraz z warsztatu, jak coś buduję. Czemu nie? Internet tutaj mam, możemy działać. Dobra, nie przedłużając, bo się rozgaduję niepotrzebnie. Wbijajcie na kanały i tyle. Do zobaczenia, mam nadzieję, już wkrótce. Bye! Kurde, pada mi na aparat. Muszę go wyłączyć. Ale zrobiłem.
Now I am become death.
Też otwieram kubek i uwielbiam ten. Poczułem to na ręku.